Patrol 13. Podjedźcie na Targówek. Mamy zgłoszenie, że jakiś gość kupił nowego iPhone'a rok po roku i komuś się to nie spodobało. Sprawdźcie to. Centrala. Za późno. Dorwali go. Pierwszy raz robię pierwsze wrażenia i muszę się zastanowić, jak się do tego zabrać. Słuchajcie, w tym materiale nie zobaczycie, jak wyjmuję telefon z pudełka i jaką to pudełko ma zawartość. Nie zobaczycie też, jak zdejmuję z niego folię oraz jak wkładam do niego kartę SIM. Nie zobaczycie też wyrazu mojej twarzy, kiedy pierwszy raz zobaczyłem działanie Digital Island na żywo. Ale zobaczycie natomiast, jak wygląda kolor silver w wydaniu iPhone'a 13 oraz 14 Pro. Oraz, że nowy iPhone jest nieco wyższy od poprzednika. Dowiecie się, czemu stare etui nie mogło pasować do nowego iPhone'a. Zobaczycie też pierwsze zdjęcia zrobione 14 Pro oraz 13 Pro dla porównania. A ponadto powiem, czemu zdecydowałem się na ten upgrade. No to jedziemy. Tylko zaznaczam. Tym razem krótko i zwięźle, a na recenzję z prawdziwego zdarzenia przyjdzie jeszcze czas. Pierwsze, co mnie zaskoczyło po wyjęciu telefonu z pudełka, to jego kolor w stosunku do poprzednika. Mam prawo sądzić, że kolor srebrny, czy biały, jak kto woli go określać, ma tendencję do lekkiego żółknięcia po czasie. Gdyby to okazało się prawdą, a nie jedynie moim przywidzeniem, byłaby to gruba wtopa. Daję to pod rozwagę. Może jednak to samo Apple kombinuje przy odcieniach, ale jestem ciekawy waszych doświadczeń w tej kwestii i opinii na ten temat. Drugi temat to wymiary telefonu. Na papierze telefon jest zarówno grubszy, jak i wyższy. W rzeczywistości czuć i widać tylko ten drugi parametr, bo większa grubość nie jest wyczuwalna.
Te subtelne różnice w pionie widać też na ekranie, gdzie na przykład w aplikacji aparatu 14 wyświetla zauważalnie większy obszar roboczy. Swoją drogą wyspa aparatu oraz obiektywy też urosły. Z tymi wymiarami wiąże się też kwestia kompatybilności etui. Tak, stare nie pasuje i to nie jest spoko, ale z drugiej strony czego się spodziewać, kiedy telefon dostaje większą o 100 mAh baterię, aparat z większą matrycą, jaśniejszy ekran oraz mocniejszy procesor. Oczywiście, można na siłę oczekiwać, że producent ma to wszystko upakować w tej samej obudowie, ale moim zdaniem to pobożne życzenia. Także raczej nie nakręcałbym spirali nienawiści. Telefon jest wyższy, to i przyciski są minimalnie wyżej zlokalizowane. Jest grubszy, więc te same przyciski są nieco grubsze, a aparat ma większe obudowy obiektywów, też nie przez przypadek. Rozumiem rozgoryczenie u niektórych, ale moim zdaniem teorie spiskowe trzeba odłożyć na bok. Po prostu sami jesteśmy sprawcami tego zamieszania, chcąc lepszych aparatów, wydajniejszych baterii, kolejnego wyścigu na cyfry i tym podobnych. Tak na marginesie to odcień i faktura skórzanego etui w kolorze zielonym też się zmieniła i ma teraz chłodniejszy look. Zajawiłem przy tej okazji o aparacie, to wrzucę tu kilka zdjęć zrobionych 13 i 14. Oba w trybie RAW, bez dodatków, z tą różnicą, że w przypadku 14 zdjęcie jest zrobione w rozmiarze 48 megapikseli. Największą różnicę zobaczycie przy zbliżeniach, ale poza tym widzę też inne zachowanie algorytmów odpowiedzialnych za ostrość. 14 ewidentnie wygładza kadry, są mniej ziarniste. Czy lepsze? Chyba jeszcze nie pora, by to osądzić, ale na pewno zdjęcia są zauważalnie bogatsze w szczegóły, kiedy korzystamy ze zbliżeń. To, co od samego początku zwraca uwagę w nowym iPhone'ie, to sposób na ogranie notcha. Oglądając konferencję, był efekt wow. A na żywo jest tak samo dobrze, a może i lepiej. Obudowanie hardware'u oprogramowaniem nie wyszło chyba jeszcze żadnemu producentowi telefonów tak zręcznie, aż człowiek żałuje, że nie jest programistą. To kawał kreatywnego pomysłu. Dynamiczna wyspa daje ekranowi dodatkowego życia, a momentami może pełnić funkcję drugiego doka, tylko w wersji light, będąc w stanie wyświetlić ikony dla dwóch aktywnych aplikacji. Poza tym czuć, że ta wyspa po prostu żyje. Przy odtwarzaniu muzyki przyjmuje kolorystykę okładki albumu, którego aktualnie słuchamy. Jest subtelna, niezwykle płynnie i naturalnie się animuje, co tylko powiększa poczucie, jakby wcięć w ekranie nie było wcale. Dopracowania tego elementu wraz z kawałkiem kodu, który go obsługuje, dowodzi fakt, że chwilę po zwinięciu wyspa jeszcze delikatnie się kurczy i dopiero po chwili osiąga swój docelowy rozmiar. Doszlifowane to jest po prostu.
Powoli kończąc. Szybko, jak nie ja. Na wymianę zdecydowałem się z dwóch powodów. Pierwszy to gadżeciarstwo, a drugi to gadżeciarstwo. Pod pewnymi względami ta premiera wzbudziła we mnie większe emocje niż zeszłoroczna premiera trzynastki. Zabieg z wyspą był nie tylko błyskotliwy sam w sobie, ale też spowodował, że ekran stał się jeszcze bardziej proporcjonalny, a nawet optycznie większy. Poza tym pierwsze próby na dworze pokazały mi, że ten panel jest odczuwalnie bardziej czytelny od tego w poprzedniku, ale jeszcze nie testowałem go w pełnym słońcu. Nie miałem po prostu okazji. W każdym razie po raz pierwszy od dłuższego czasu złamałem swój dwuletni cykl wymiany telefonu i ta zabawa wyspą mocno się do tego przyczyniła, nie ukrywam. Teraz nastanie czas rozpoznania w boju. Nie będę się napinał na recenzję po 2 czy 3 tygodniach, bo już wiem, że przy takich zmianach w oprogramowaniu i mimo wszystko fundamentalnych zmianach w specyfikacji, moja ocena tego telefonu też nie powinna być zakrzywiona przez pośpiech. Już widzę, że z 14 będę korzystał inaczej niż z 13, a przecież nie wspomniałem tu jeszcze o Always On Display. Oczywiście to nie oznacza, że na kanale nie pojawią się po drodze inne materiały. Spokojnie. Po prostu w tym konkretnym przypadku potrzebuję więcej czasu. W każdym razie jak zrobię to na spokojnie, będą lepsze wnioski. Również dla Was. Dlatego umówmy się, wy piszecie w komentarzach swoje pytania i wątpliwości, a ja postaram się na większość odpowiedzieć w kolejnym filmie będącym już pełną recenzją. Mamy deal? Taką mam nadzieję. A na dziś to wszystko. I tu jeszcze mała sugestia. Pozwalajcie sobie czasami na takie małe zbrodnie. Technologia jest po to, żeby dawała frajdę, a takie smaczki jak dynamiczna wyspa w nowym iPhone'ie jest tego świetnym dowodem. Moi drodzy, jak zawsze, czołem i do następnego.